Dzięki.
Uff.
Lol.
Coś czuję, że mają mocną presję teraz na sobie chłopaki. No niby to wiesz, to nie jest dużo pieniążków, to co wygrywają, ale jednak chciałoby się coś tam wygrać.
Jeden?
Ta.
I skupienie obydwu zawodników. Widzimy, jeden drugiego zapytał, a drugi dopiero po chwili odpowiedział, ale szybko! Szeryfek go wykończył.
<laughs> Ojej, oj.
Kto by się tego spodziewał, że w meczu o trzecie miejsce wydarzy się coś takiego? Chyba najszybciej... O kurde, szeryfek najszybciej. Po 20 sekundach już wykończa Micha. I 1-0 dla szeryfka. No i czy Michu się zrewanżuje? Szeryfek widzimy całkiem nieźle sobie radzi. Michu. Może uda mu się jeszcze tutaj wrócić do tego spotkania, choć będzie ciężko, bo szeryfek cały czas na high groundzie, cały czas kontroluje to spotkanie. Ale liczę na solidne 2-1. Co się stanie? Co się stanie? Dowiemy się tuż po przerwie, żartowałem. <laughs> I szeryfek cały czas. Kontrola z jego strony, co mam powiedzieć? To ta złota pompa, dokładnie. Złota pompka ma takie bomby z niebieskiej. Ciężko by było trafić takiego strzała. A tu one shot, one kill. I Michu, który spada na dół. Nie wiadomo czemu, będzie kolapsował przeciwnika, jest to dozwolone. Ale no jedną kratkę pod lampami, możemy to zaliczyć. Bo nie jest... Jedną kratkę mówiłem na początku, że zaliczam, jeśli ktoś będzie pod lampą, no bo jednak pod presją ciężko, żeby zwracali na to uwagę. A on nie leci na dół, jednak nie skolapsował do końca. Zapomniał o tym tu. Także jednak była próba kolapsu, ale nieudana. Także ze spokojem nie będzie tutaj żadnych kontrowersji po tym spotkaniu, bo ktoś by mógł się czepiać. Znaczy, no jak to? Przecież lampy są, ograniczenie jest, kurwa, jak on jedną kratkę przecież był pod, a mnie skolapsował. Miejmy nadzieję, że nie będzie tutaj takiej sytuacji. Teraz wszystko widzimy zrobione legalnie, że tak powiem, powyżej lamp. Ale szeryfek się zorientował, co Michu ma w planie, jednak zmusił go do tego, by zszedł do jego poziomu. Już nie ma takiej przewagi jednak ten szeryfek. No i na równym poziomie praktycznie są panowie w tym momencie. Dosyć szybkie edycje. Michu tym razem na górze, pomimo że był tak na dole, udało mu się odzyskać ten high ground. Teraz ostrzeliwuje przeciwnika. Ma tą presję, że przegrywa 1-0 pod dosyć... Można powiedzieć, że szeryfek go opluł w tym pierwszym punkcie, bo taka pompa za 200 i to tak szybko, czegoś jeszcze takiego tutaj nie było. A tu proszę.
Co czują panowie w tym momencie? Co czują w takim spotkaniu? Michu. Oj, teraz w łeb w łeb, do góry. Ale jednak nie, jednak szeryfek trochę się zamotał, także Michu ma i jak najbardziej szansę. Liczę, że... Właśnie, to jest BO5, dobrze, że przypominasz. To jest BO5. To jest BO5. Muszę o tym pamiętać. Kurwa, dobrze, że przypominasz, mordo, bo by mnie chyba chłopaki zjedli. Także ze spokojem. Nie ma tej <laughs> presji jednak. Chłopaki podejrzewam sami zapomnieli, że to jest BO5, muszę im przypomnieć. I uwaga, uwaga, Michu! 1-1. 1-1, pamiętajcie, że to jest BO5, nie? Tu mi czatownik przypomniał, bo ja sam zapomniałem, że to jest BO5.
Co jest? Jeszcze raz.
To jest BO5, nie?
Czyli?
BO5, czyli ten, kto zdobędzie 3 punkty, wygrywa. Czyli może być 2-2 i ten, kto już ma 3-2, to wygrywa, nie? Jest 1-1 na razie. No panowie, lecicie. Zjebane 120 pingu miałem? No i tyle, no. Mordo. Wyluzuj. Masz jeszcze okazję w następnym turniejku wystartować. Nie jest to najprawdopodobniej moja wina przez ten ping, bo jakoś nikt inny się nie skarżył. Także to może coś u ciebie z internetem jest nie tak. Ale wracając do meczu, jest 1-1. BO5. Muszę o tym pamiętać. Ależ tutaj niezła wymiana pomp teraz. Obaj panowie chyba się trafili, także tym razem są jakieś flickshoty, są jakieś skoki. Dosyć skillowe mamy tutaj spotkanie, dosyć mocno wyrównanie.
Czy raz i do ilu gramy?
Graj, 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 ja ci powiem wszystko. Spokojnie, spokojnie, nie myśl o tym na razie, człowieku. Możesz przegrać jeszcze ten mecz, to nie będzie twoim końcem, jeśli przegrasz ten mecz. Na sam dół teraz! Kto to poleciał? Michu na sam dół. Musi starać się o to, by zyskać high ground, a będzie to ciężkie. Chyba że skolapsuje przeciwnika, jest to jakiś pomysł. Przez chwilę tutaj budował z cegły szeryfek, ale ze spokojem. Teraz sprytnie Michu kolapsuje przeciwnika, ale szeryfek nie, takie zagrywki na szeryfa, on się zorientował, że przeciwnik go próbuje skolapsować. Ale kupił trochę czasu Michu i teraz mógł wrócić do tego, by być na tym samym poziomie. I jest wyżej, o dziwo, pomimo tego, że spadł na dół. Także do wszystkich zawodników, jeśli jesteście na dół, nie panikujcie, bo widzicie, że jednak jest to do odzyskania i Michu 2-1.
Gramy dalej. Jak Michu teraz wygra, to jest koniec meczu.
To przechodzę, tak?
Tak, znaczy to wygrywasz, czy to masz trzecie miejsce.
No wiem o co chodzi.
To tak działa BO5, nie? Przyjmiesz Zapro od Tolek 69?
Pójdziesz tam czy Okej.
Pewnie przyjmę. Konowicz 50, dzięki za followka. Jeśli chcesz wziąć udział w turniejku następnym, wykrzyknik grupa, czy wykrzyknik turniej, dołączasz do grupy i śledzisz, kiedy po prostu będzie następny turniej. Na samym dole teraz szeryfekk próbuje wyczaić przeciwnika, miał chwilę zwątpienia, co zrobić. I jednak Michu kontroluje to, co się dzieje. Pomimo tego, że szeryfekk na początku go tak zdominował, Michu nie poddał się, zdążył wrócić do tego spotkania i szeryfekk teraz na nim jest presja, bo pierwszy punkt łatwo zdobyty, a teraz nagle takie problemy. To jest piękne, że Michu cały czas daje radę. PGT Igi siema, witam. Ale lecimy dalej ze spotkaniem. Michu cały czas na górze. Jeśli uda mu się teraz wygrać, to zdobywa on trzecie miejsce i gwarantuje sobie, czy gwarantuje, zdobywa paysafecard o wartości 25 zł. Michu już wie, że obił przeciwnika, także na pewno teraz się odpalił, na pewno teraz poczuł się odrobinę pewniej. Michu 3-1. Opluł jeszcze przeciwnika easy, bez takich, nie lubimy takich <laughs> zachowań. GG 3-1 na szeryfekk, pomimo tego, że dwa mecze się przejechał po przeciwniku, że tak powiem. Tutaj pierwszy punkt dosyć mocno z łatwym z mocną dominacją, bo od razu go tam trafił. Ten pierwszy punkt łatwo zdobyty, to jeszcze przegrywa. Oj, oj, szeryfekk. Dosyć niefortunnie, dosyć pechowo, ale może w następnym turniejku się uda. Gratuluję, paysafecardzik wyślę po turniejku, ok?
A gdzie?
Na Fortnite, no.
Na PW? Okej, dobra.
No, trzymaj się.
Siema.
Czyli znamy już trzecie miejsce.